Poznaniacy uwielbiają rogala w okresie listopada, jedenastego listopada, święto niepodległości naturalnie. No jest to fenomen. Fenomen związany jest, myślę, z miejscem Wielkopolska. Tutaj z naszym regionem ta legenda o rycerzu wjeżdżającym tam święty Marcin na białym koniu, który zgubił podkowę i na, na pamiątkę tego zdarzenia poznańscy cukiernicy wypiekli tego typu ciasto, które później zostało nazwane rogalem świętomarcińskim i roz, rozdano je mieszkańcom Poznania. Tydzień poprzedzający to święto aż do dwunastego listopada nasza firma musi wyprodukować około trzydziestu ton rogali. Można je kupić u naszego głównego kontrahenta hurtowego, czyli w sieci supermarketów Piotr i Paweł. To ciasto w sposób unikatowy wiąże się z tym świętem, prawda? Także myślę, że to i to nadzienie na białym maku, to listkujące ciasto francuskie, bardzo apetyczne, delikatne, chrupiące. Jest po prostu dobry ten nasz rogal świętomarciński.